Ja byłem kiedyś alkoholikiem. Piłem przez 13 lat, można powiedzieć. I pewnego dnia ja w ogóle odeszłem od kościoła, prawda? Ja nie miałem z kościołem nic wspólnego, rapowałem sobie gdzieś tam w czasach podstawówki, liceum, bo jeszcze miałem 8 klas podstawówki i mnie nie ominęło, dzięki Bogu, gimnazjum. I pewnego dnia po jakichś tam perypetiach, bo to naprawdę były stany, że ten alkoholizm mi przekazał życie, między innymi rozwiodłem się z moją żoną. I pewnego dnia trafiłem na mszę z modlitwą o uzdrowienie. To było taki wiek przypadków, szukając sensu swojego życia, takim impulsem dla mnie do zmiany swojego życia była śmierć mojego kolegi, który się przepił. I po jakichś tam szukaniach przez islam, protestantyzm, po buddyzm trafiłem w pewnym momencie na mszę z modlitwą o uzdrowienie, gdzie podczas Najświętszego Sakramentu było moje nawrócenie. To był taki strzał. Kiedy spojrzałem na Najświętszy Sakrament w monstrancji, ja uklękłem, zacząłem przepraszać za całe swoje życie. Wychodząc z kościoła byłem innym człowiekiem, miałem próby samobójcze i ja byłem takim malkontentem. Ja widziałem świat w czarnych barwach, wychodząc z kościoła widziałem świat już kolorowy. Zacząłem przypominać sobie modlitwę, zacząłem się modlić o własne uzdrowienie i 9 miesięcy później, po takim długim ciągu alkoholowym, bo mimo wszystko piłem, leżąc na łóżku modliłem się do Boga: Boże, jeśli teraz mnie nie uratujesz, to nikt mnie nie uratuje. Musisz mnie uratować. I od tamtej modlitwy nie piję. Bóg zabrał mi cały alkoholizm. Już nie mówię, że jestem nawet nie pijącym alkoholikiem. Ja już w ogóle nie jestem alkoholikiem. Nie czułem potrzeby kupienia na przykład piwa na Sylwestrze, prawda? Jakieś tam wesele brata, gdzie wypiłem lampkę wina i nie ciągnęło mnie po tym. To nie było tak, że ja od razu tego samego dnia wiedziałem, że czułem coś, że coś się we mnie zmieniło, ale nie wiedziałem, nie mogłem tego opisać słowami, co to dokładnie jest, co się stało. I właśnie potem właśnie uświadomiłem sobie właśnie, że ja wypijając lampkę wina, już nie miałem ochoty na przykład i nie musiałem pić, bo kiedyś to po prostu skończyłbym, no ciąg by był długi. Potem oddałem Bogu swoją trzeźwość w intencji wszystkich alkoholików i obiecałem Bogu, że do końca życia ja nie będę spożywał alkoholu. Nie mam jakiegoś problemu takiego, że wchodzę do sklepu monopolowego, czy na imprezie, czy na weselu, ludzie piją obok mnie. Ja nie mam tego problemu. Mnie nie ciągnie, mnie nie przeszkadza. Jeśli ktoś oczywiście wiadomo, robi to z umiarem, prawda? I po latach gdzieś tam właśnie wróciłem do rapowania i po 8 latach od rozwodu Bóg także wpłynął i na moją żonę i znów jesteśmy razem. Także to małżeństwo, które gdzieś tam nie miało szans na reaktywację. Jesteśmy 2 lata ze sobą już praktycznie, po 8 latach od rozwodu, nie? I spodziewamy się drugiego dziecka.
Zawsze mówiłam, że się nie zejdziemy nigdy w życiu. On po nawróceniu chciał, natomiast ja nie byłam w stanie przebaczyć. Tak.
Nie byłem gotowy zrezygnować ze swojego związku nawet, bo byłem już w innym związku, żyłem z inną kobietą. Mimo wszystko już daliśmy spokój i zacząłem po prostu, mimo że wiedziałem, że jestem nawrócony już w tym czasie, ale żyć jakoś tak trochę na marginesie. To znaczy wiem, co czują osoby na przykład, które nie mogą przystąpić do Komunii Świętej. To jest ciężkie przeżycie i wiem, że jednak jakieś tam składaliśmy, bo istniały takie przesłanki, że małżeństwo może być także nieważnie zawarte. Jednak Bóg pokierował to inaczej. Dziewczyna, z którą planowałem już przyszłość, jest teraz animatorką w Odnowie w Duchu Świętym, z ateistki. Także tak Bóg działał.
Ja tak naprawdę dopiero zaczęłam się modlić tak, kiedy Julii właśnie przestała działać zastawka i prawie straciła wzrok z tego powodu, ledwo co widzi. I modliłam się o uzdrowienie i dowiedziałam się, że są takie rekolekcje z księdzem Baszaborą, takie trzydniowe, no i chciałam tam pojechać. Pojechaliśmy ja, moi rodzice, Julkę tam też wzięłam ze sobą, no a tak widocznie Pan Bóg chciał, że te rekolekcje były właśnie o rodzinie, o małżeństwie, o przebaczeniu, że nic nie może być, jeśli się do końca nie przebaczy, no i od tego się wszystko zaczęło.
Co ciekawe, ona zawsze się wymawiała, że nie będzie ze mną, a sama mi zaproponowała, co myślałem, że
Teraz wytyka <laughs> cały czas.
tydzień czasu dochodziłem do siebie po tym szoku, naprawdę. Nie mogę w to uwierzyć, tak naprawdę, to jest po prostu dla mnie. Co ciekawe, te rekolekcje moja żona jechała w intencji zdrowia Julki. Myślała, że tam będzie o zdrowie Julki, a to było o małżeństwie, także to jest zupełnie inaczej. Pan Bóg ma swój plan.
Że jesteśmy z rodziną razem. Nie ma tak, że już, że na przykład tata musi mnie odwiedzać ile raz na tydzień, 2 razy w tygodniu, a i potem zaraz za jakieś parę godzin idzie, tylko po prostu jesteśmy razem na każdy dzień i mamy siebie.
Dwa razy w tygodniu.